Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Refleksja pod tytułem Dlaczego wielbię Pana Boga i to codziennie. Zaczęło się wszystko z chwilą mojego nawrócenia, czyli gdy Pan Bóg mnie wypełnił swoją miłością. I to było już parę lat temu, dokładnie w trakcie beatyfikacji świętego Jana Pawła drugiego, pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku. I wtedy też dał mi znać, że chce, bym go wielbiła. Wtedy to wie-, wielbiłam Pana Boga z pieśniami z YouTube'a. Później Pan Bóg sprawił ten cud, co trwa do dzisiaj, że poprzez mnie na modlitwie z natchnienia powstają te pieśni z Ducha Świętego. Tak mam nadzieję, choć nie znam nut, ani nie mam żadnego wykształcenia muzycznego. A dlaczego? Gdy miałam około sześć lat, miałam sen, że gram na fortepianie. Rodzice zaprowadzili mnie po tym śnie do szkoły muzycznej. Ktoś grał na właśnie pianinie, a ja miałam to wyklaskać, z tego co pamiętam. Nie umiałam tego zrobić i osoby z tej szkoły muzycznej stwierdzili, że, że się nie nadaje, nie mam słuchu, więc nawet mnie nie przyjmą na jakąkolwiek lekcję, więc na tym się skończyło. No i zamknęłam się po prostu na muzykę. Tak można powiedzieć, w te słowa uwierzyłam, że, że nic z muzyką no, nie robiłam. I to było dla mnie bardzo zaskakujące, że Pan Bóg mi w trakcie objawienia tego nawrócenia powiedział, że mam właśnie Go wielbić, że On chce, żebym Go wielbiła. I Pan Bóg stopniowo łamał to, w sumie można powiedzieć, przekleństwo, bo szczerze mówiąc zwracałam się do Boga mniej więcej tak, że jak mam Cię wielbić, skoro mi powiedzieli w szkole muzycznej tak, a nie inaczej. Pan Bóg nie dał za wygraną i można powiedzieć złamał to przekleństwo, dając błogosławieństwo do wielbienia. No i chwała Mu za to. W każdym razie dalej dał mi do zrozumienia, że w niebie wszyscy Go non-stop wielbią, więc już wiem, że to, gdy wielbię Pana Boga, to łączy się z niebem, którego wielbi, no i jest to wspaniałe. Poza tym dalej Pan Bóg mi pokazał, że w pieśni nad pieśniami jest takie pragnienie oblubieńca wobec oblubienicy, by go wielbiła. Pieśń nad pieśniami, rozdział drugi, werset czternasty. Gołąbko ma ukryta w rozpadlinach skały, w szczelinach przepaści. Ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć swój głos, bo słodki jest twój głos i twarz pełna wdzięku. Natomiast w rozdziale ósmym, wersie trzynastym mówi tak. O ty, która mieszkasz w ogrodach, druhowie nasłuchują twego głosu. Odaj mi go usłyszeć. Więc to, że wielbię Pana Boga, no to robię to, bo On tego chce. I ja też chcę po prostu Go wielbić. Poprzez wielbienie Go również wyrażam po prostu moją miłość do Pana Boga. Więc moje wielbienie też jest po prostu kochaniem Pana Boga. Więc w skrócie można powiedzieć, dlatego wielbię Pana Boga. Nie mówiąc o wszystkich fragmentach z Pisma Świętego, gdzie Pan Bóg mówił, żeby Go wielbili. Zwłaszcza Dawid miał bardzo dobre wyczucie, żeby wielbić właśnie Pana Boga z całych sił. I też właśnie w Starym Testamencie jest wiele razy, gdy Go wielbili, Pan Bóg wygrywał bitwy za nich. Więc w każdej sytuacji warto wielbić Pana Boga. Chwała Tobie, Boże. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen.